Siema, ja jestem Sofik i dzisiaj widzimy się w innym formacie niż zazwyczaj na moim kanale, bo dziś nie będzie stricte Minecrafta, tylko będziemy oceniać Minecraftowych youtuberów pod względem ich kontentu i tym podobnych rzeczy, więc mamy tutaj listę 42, tak, 42 youtuberów i ocenimy sobie ich. Może być ciekawie, może być nieciekawie, nie wyzywajcie proszę. No i zaczynamy. Więc zaczynamy tutaj od Dexiego. Wziąłem tutaj tylko tych, co w ogóle nawet nie znam, ale kojarzę mniej więcej, no nie, żeby to też nie było, bo bym niektórych mógł nie znać. Więc Dexi. Dexi jest youtuberem, który no, nagrywa fajne filmy, ale rzadko tak naprawdę. Chociaż on u mnie w tej tier liście będzie pewnie w topce, bo lubię go oglądać, jeżeli coś wrzuci. Więc no patrzę między fajny a spoko. Bo mamy od super do tragedia, więc zobaczymy, jak to będzie tutaj szło, no nie? No i no tutaj dam chyba spoko, bo ostatnio rzadko filmy wrzucał, chociaż pewnie tworzył jakiś dobry film, więc w sumie może damy go tutaj na razie na to spoko i najwyżej się zmieni, jeżeli nie będzie coś pasować. Trąbę. I nie, to nie jest ten trąba z ekipy, to jest trąba z anarchii, nie? No i on, no go nie oglądam, ale on robi dobry content, oni to robią z tego serwera, no nie? Ale tak pod mój ten, to ja go nie kojarzę jako dobrego youtubera, znaczy, no <laughs> jest myślę dobry, ale jednak zostawię go na taki tutaj, no słaby może być, bo no nie oglądam, no nie? Jakby, nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest taki content prosto z anarchii, no nie? Znaczy ja nie oceniam pod swoim wizerunkiem, znaczy pod swoim filmem, kanałem, bo nie mam dużo subskrypcji, no nie? Oni się wybili, ja nie. Więc tu będzie taka, no, subiektywna ocena. Dobra. Aplas. O, Aplas to jest chyba pierwsza osoba, którą mógłbym dać od razu na super, ponieważ, no, na razie go zostawię tutaj. I Aplas jest fajnym zjawiskiem na YouTubie, bo robi jednak bardzo fajne filmy z hardcora i na tym się wybił, no nie? Jego humor też pode mnie pasuje, bo ja lubię go oglądać czasem. Więc chyba dam go na te super jako pierwszą osobę, bo robi fajny content i oglądam prawie każdy jego film. Dalej mamy Busha. Tak, Bush z ekipy Rapy.
Nie jest najlepszą osobą z ekipy rapy, jaką oglądam, no nie, pod siebie jakby, ale on nagrywa hardcora. I hardcora też lubiłem u niego oglądać, ale dam go tutaj na takie fajny, będzie git. Jeszcze, no chyba tak będzie pasować. Graf. Graf to jest youtuber, którego tak naprawdę uwielbiam oglądać. No, jeżeli mam czas, to oglądam na live'ach, siedzę. GeoGuessr też lubię, więc daję go od razu chyba na fajny, bez dłuższego gadania. S. S to jest też z anarchii osoba i też bym mógł dać tutaj, ale jego bardziej znam, bardziej kojarzę z YouTube'a, więc dam go tutaj na te spoko i będzie spoko. <laughs> No spoko będzie spoko, nie? Dalej mamy śmiesznego. No, sprawdzałem przed nagrywką to ich kanały wszystkich mniej więcej. Znaczy no mniej więcej, no, bo nie kojarzyłem aż tak, co teraz nagrywają. Jeszcze mogę sprawdzać w trakcie filmu. No i on nagrywa nic ostatnio tak naprawdę. On te animacje robi, ale to jest nudne dla mnie oglądać. Nagrywał kiedyś jakiegoś Minecrafta czy coś, teraz już chyba przestał. W sumie nie wiem, co on tutaj robi, ale no jest. I już przestał nagrywać Minecrafta, więc chyba go po prostu dam tutaj, bo no, ostatni film był rok temu i to było chyba z jego 18 urodzin. Teraz kolejny film po roku to jest jego 19 urodziny, <laughs> więc tak to wygląda, że no zostawiam go chyba tutaj na tragedię. Bo no jego content mi się nie podoba. On też miał jakieś dramy z anarchią chyba i ogólnie, no tak, no, spoko, ale jednak nie spoko. No, zostawiam go tutaj, no nie. Roxem B. No ja lubię mapy grać, lubię robić mapy do Minecrafta, więc ja bym go dał tutaj na te spoko, bo dałbym go na fajne, ale od dawna też nic nie nagrywa, więc robimy tak. Peter. Peter jest fajny, więc, znaczy fajny, no daję go od razu tutaj na te spoko, o tak dam. Albo on jest też często nagrywa w sumie, ale na razie na spoko. Rezi. Reziego dałem tutaj dlatego, że nagrywa Minecrafta od ostatniego czasu. No i dałem go tutaj, bo też jest no na spoko, no jego seria jest całkiem fajna. No fajna, no dobra, niech będzie tutaj, nie? Jakby, no ja mam zupełnie inną listę pewnie niż wy. A jeżeli chcecie sobie zrobić taką listę sami, to macie oczywiście w opisie tą listę, którą stworzyłem, właśnie o tą. Więc właśnie Petera została, znaczy nie, tutaj skończyliśmy na Rezim. Reziego zostawiam na fajny, bo no, chociaż Chociaż tak szczerze nie wiem, czy zostawiam go na fajny, bo teraz tak pomyślmy, no nagrywa te fajne filmy z tego nie hardcora, no Better Minecrafta, na modach, ale to jednak nie jest taki youtuber, którego aż tak dużo oglądałem. Znaczy oglądałem jego prawie wszystkie odcinki, ale później mi się już zaczęło nudzić. No nie, to nie było dla mnie aż takie super, więc w sumie może zejdę, zrzucę go trochę z podium na... Znaczy z podium, no jeszcze nie był na podium, ale na spoko. Pimpek? Chyba, tak. To był... No, tak sprawdzałem, to był Pimpek. No on jest osobą, której, no sam bym nie oglądał, no nie, to jest kanał dla najmłodszych. Chyba, tak. No i ja tego osobiście nie oglądam, ale no znam osobę, która to ogląda, taką młodszą osobę, co ogląda, no i to się podoba, no nie? Więc chyba on pójdzie po prostu, no dałbym go na spoko, ale to jest moja lista, więc daję go na słaby. Bo na słaby daję bardziej teraz ludzi, których nie oglądam i tworzą, no gorszy content według mnie. A na tragedię będę dawał tych, którzy po prostu są, no według mnie najgorsi, no nie? MWK. No on usunął się z internetu, on teraz nagrywa na ten kanał Obczajam te wirusy i takie tam różne rzeczy. Więc no słaby, bo już upadł trochę i tak robił słaby content. No ma blisko miliona subskrypcji, ale jednak cały czas daleko, no nie? Palion. No Palion. No ja myślę, że tu będzie w tej liście, to będzie z tymi wszystkimi takimi dziecięcymi youtuberami na słaby po prostu. I no, tak samo jak jakiś Wojan i inni tacy, to tam jeszcze się znajdują w tej liście, to będą właśnie stali na tym słabym miejscu. W słabym miejscu. Enzzi. Enziego wrzucę od razu na super. No, ja go lubię oglądać, zawsze byłem fanem. No, wysyłałem mu mapy, no nie? To w sumie dlatego w ogóle robiłem kanał na YouTubie później, bo mu tworzyłem te mapy, no nie? I no mam zamiar dalej tworzyć jakieś fajne mapy też, żeby mu też wysyłać, no nie? Więc o tak zostawiamy. No i mamy Jam jest Jakuba. Chyba od razu pójdzie na fajny, bo on robi fajny content tak naprawdę, tak mi się przynajmniej wydaje osobiście, no nie? Zeftis? Tak, chyba. Nie. No, Zeftis. On idzie na super według mnie i teraz o tym powiem, bo robi fajny content i to są inne filmy, znaczy inne filmy, takie jak gdzieś za granicą, inni youtuberzy to w Polsce też tak robią, ale mu wychodzą naprawdę fajnie, lubię go oglądać, jeżeli coś wrzuci, więc chyba idzie na super, tak w mojej liście, no nie? Wy możecie mieć oczywiście inaczej, nie wyzywajcie proszę. Albo w sumie wyzywajcie, bo to i tak jest lista według mnie, jak będziecie źli. O, Pikachu.
Nie przyjął mojego podania na Bloom SMP, tragedia. <laughs> No, ale tak sobie pomyśleć, no może zostanie na tym miejscu albo pójdzie wyżej, ale Pikachu jest no taki, że on te shorty wszystkie, każdy swój short nagrywał w taki sposób, że on go kopiował, jak pamiętam. Chyba, znaczy no robił podobne po prostu gdzieś za granicą, ale tak to wyglądało. I jego tam jakiś najnowszy film, że zdobywa najrzadsze przedmioty na serwerze i takie tam, no to był 1 do 1 film z zagranicy. I póki T-Jimmy, o ten tutaj, póki T-Jimmy nie powiedział mu na live'ie, przeglądając jego film, że no nie powinien, no nie, jeszcze pokazał w opisie, że tam są same jakieś tagi, jak tylko też inni youtuberzy, influencerzy, więc też to powiedział, że to za to YouTube może mu zatrzymać zarabianie na dłuższy czas i usunąć film. Pikachu się trochę przestraszył, od razu wszystko w tytule zmienił, miniaturkę, tam opis też dodał inspirację i w ogóle pousuwał wszystko, co tam było. No i teraz już jest tak, już tam, no... Ale inne filmy też były kopiowane, więc to też tak wygląda. Więc zostawiam go na tragedię, bo to jest youtuber, no tak, no... Każdego tu szanuję, spoko, ale jego najmniej, znaczy najmniej lubię to tutaj, no nie? Ale jego po prostu nie lubię. No nie, on kopiuje, no trochę nie szanuję w sumie, no powiedziałam przecież, że szanuję, ale jednak trochę nie szanuję pod względem YouTube'owym, że wszystko kopiuje, no nie? No i tutaj mamy Zenciaka. Na razie go postawię sobie tutaj na środku, ponieważ no Zenciak ma swój serwer, który jest no oszustwem tak naprawdę. I mogę nagrać o tym osobny film tak naprawdę, jak ten serwer mogę przedstawiać, jeżeli będziecie chcieli. No bo to jest no zupełnie co innego i no ten kanał jest, żeby reklamować serwer i żeby najwięcej na nim zarabiać. No nie każdy film jest taki sam, o tym samym praktycznie, o serwerze, zawsze o tym serwerze powie 10 razy i no mało kreatywności, daję go na tragedia, bo też no nie lubię i jest naprawdę słabo to. Smileslow. Smileslow to jest też ciekawa osoba, ponieważ smileslow jest no <laughs> inny pod względem YouTube'owym, ale chodzi mi o to, że on po prostu nagrywa takie filmy, na których on jakby cały czas mówi, no nie? I on czasem nie umie się wysłowić, on czasem będzie mówił coś i będzie mówił jakieś losowe rzeczy, na przykład ja poszedłam, czy coś w tym stylu, no nie? I albo ja bym tam poszedł wczoraj wieczorem, dzisiaj, pojutrze, no nie? Jakieś takie losowe rzeczy. Więc ja go daję na tragedię, bo jednak trochę się wysławiać nie umie i tak to wygląda. Ale wrzuca masę filmów, zarabia miliony, więc spoko.
Mantis. No, jego daję chyba na słaby, bo to jest mój ranking, no nie? To nie jest tak, że to jest ranking taki ogólny pod względem subskrypcji, wyświetleń i tak dalej. Tylko mój ranking, więc ja go daję tutaj u siebie na słaby, <clears throat> bo on nagrywa igrzyska najwięcej, no nie? Nic innego oprócz igrzysk nie było, o tak samo jak XFED. To oni we dwójkę zostają tutaj u mnie na słaby, bo oni zawsze nagrywają igrzyska, no nie? Ja u nich nie oglądałem, może raz u jednego z nich obejrzałem igrzyska, tak naprawdę to niedużo, no nie? Niedużo. Dalej mamy T-Jimmy'ego. No T-Jimmy śmieszny humor, graf przy grafie będzie stało tutaj, proszę bardzo. Asasinek. Asasinek nagrywa fajny content z Anarchii, jego jedynego jako z Anarchii oglądałem, może tam właśnie tam jeszcze tych twórców Anarchii SMP oglądałem, a jego z Anarchii SMP no też oglądałem właśnie, więc dlatego go daję gdzieś tutaj na spoko i będzie git. Dravius. No, ja Draviusa bym postawił na fajny obok Jam jest Jakuba, ale on no, nagrywa fajne filmy, ale nie aż tak w ostatnim czasie. I dałbym go na spoko, będzie spoko, no spoko, będzie spoko tutaj. Wilo to też igrzyska, nie będę więcej mówił, stawiam go tutaj. O, no i Kubir, kolejna osoba z ekipy Rapy. Wielka piątka, no nie? Kubira daje chyba na fajny, bo on jest fajną osobą, która nagrywa fajny content, jakby, no, jak wrzuci jakiś film taki mocny, to jest fajnie go obejrzeć. Polu. No, pójdzie chyba na słaby, no ponieważ to nie jest dla mnie na wysokie miejsce, bo jego ja nie lubię oglądać. Ja go jakby, no, spoko, ale no nie lubię, no nie? Nagrywa Anarchię, wybił się tam chyba, Sagi go chyba wybił, no. Ale ogólnie, no, jest spoko, ale wiecie, no, nie oglądam. Sagi. No, Sagi to już jest zupełnie co innego, no jak wrzuci igrzyska, to wiecie, od razu fajnie się ogląda. Miliony osób też tak uważają, bo oglądają. No i daję go na... No, fajny raczej, no nie? Dealerek. No on robi ciekawy content ostatnio, ale częsty chyba, ale nie jest to też taki super, no nie? Nie jest to taki wymyślony, bardzo kreatywny content. Znaczy jest kreatywny, bo jednak tam robi jakieś te takie, że zostałem królem villagerów, zdobyłem miliony szmaragdów w świecie villagerów, jakieś takie różne rzeczy, no nie? Więc daję go na spoko po prostu. Tutaj będzie stał. Tobiasz Gaming.
Tobiasz Gaming jest dla mnie od razu chyba tutaj obok Sagiego na miejsce fajny. Ich serwery Sagiego i Tobiasza są spoko, ale to też nie serwery oceniamy, kanały. Jak coś wrzuci, to też jest git, tam z serwera, no nie, ale jest fajnie, więc zostawiam go na te fajny. No fajny, fajny, no rozumiecie, rozumie się samo przez się. Przez się, tak się mówi? No rozumie się po prostu. C Potworek. No C Potworek pójdzie na fajny, no ale on nagrywa newsy, no nie, jakby to jest fajny content, ale to nie jest też taki typowo kontentowy pod filmy, no nie, że nagrywa właśnie z anarchii, z takiego tego, znaczy nagrywa to chyba na drugi kanał, ale tu mówimy o głównym, więc to i na fajny, bo zawsze obejrzę te newsy minecraftowe, no nie? Doknes? Ojeju. No, Doknes to będzie, myślę, na tragedię, ponieważ no miał jakieś dramy nawet z tam TG-nim, coś tam gadali między sobą o tym. I on mówi o tych, on cały czas mówi o tych aktualizacjach minecraftowych jakoś tak, że to jest, wiecie, słabe, po co nam Copper Golem i w ogóle jakby fajnie, że dodają te rzeczy, no nie, po co nam Happy Ghast, to nie koniec aktualizacji Happy Ghasta, jakiś taki tytuł był, no to bez sensu, ja tego nie oglądam, no nie. I też sporo było łapek w górę pod tym filmem, ale to pewnie dlatego, że też TG mi powiedział o tym, że to słabe jest po prostu, no nie. No i on nagrywa cały czas ten Minecraft Extreme, cały, cały czas, po prostu cały czas przez ostatnie 4 lata chyba, więc zostawiam go tutaj na tą tragedię, no nie? Mam nadzieję, że ta piątka nie będzie mi robiła żadnej dramy. Oby. Dobra. Wojan. No chyba potraktuję go tutaj tak jak tych wszystkich minecraftowych youtuberów dziecięcych, bo no tutaj ten Pimpek chyba. Tak, Pimpek i ten drugi to Luczek. Tak, tak, pamiętam. Znaczy pamiętam, sprawdziłem. <laughs> To pamiętam. Palion i Wojan. No to to jest jednak taka, no spółka zła normalnie. Mają te swoje sklepy wszyscy, tam się bawią świetnie, tam do dzieci nagrywają, więc spoko, no nie? Chwila, muszę sprawdzić, kto to był. LJ. Dobra, jakby ja nie wiem, dodaję ludzi, a później nie pamiętam, kim oni są. LJ, no to LJ traktuje go tutaj na słaby, bo no, ma prawie milion subskrypcji, to jest dużo, ale on ten prawie milion subskrypcji chyba ma od długiego czasu, jak sprawdzałem tam na statystykach kanałowych jego, no nie, jakby, no nagrywa cały czas takie długie filmy, które będą jakby, więc, no dobra, zarobi na tym, bo są reklamy, długie to jest, ale no, stawiam go na słaby, bo nie oglądam za bardzo. Ogryzek.
Mógłby powędrować na super. Mógłby powędrować na super, ponieważ robi fajny content, zupełnie inny niż wszyscy, no nie? To jest parodia różnych jakichś szkoła i takie tam różnych rzeczy, no nie? Więc chyba leci po prostu na fajny, no. Niech będzie. Napierak. Czwarta osoba z ekipy Rapy w dzisiejszym odcinku. Tutaj wymieniona. No on pójdzie niżej od wszystkich, bo on nie nagrywa już, no nie? On nie nagrywa, ale jak nagrywał, to fajnie się oglądało. Na filmach ekipy Rapy też był fajnie i też dalej czasem bywa. Więc daję go na to miejsce. Bo tutaj chyba najbardziej lubię właśnie tutaj Kubira i Tobiasza z ekipy Rapy. No ale no też nie obczajam tego, nie oglądam cały czas. Więc no czasem obejrzę, no nie? Automat. Automat idzie na spoko od razu, bo wiecie, to Manhunty lubię czasem obejrzeć u niego te, jak on te Manhunty robi, ale to też nie za często. Jak dla mnie tam czasem może się obije i obejrzę, no nie? Luczek. On pójdzie na słaby. Ej, a Luczek to w sumie nie jest ten Kławku? On miał swój serwer i w ogóle, ale on odszedł od tego wszystkiego chyba. On tam był właścicielem, ale on miał kanał właśnie i mu nie za bardzo szło. Miał ze 200 tysięcy subskrypcji, teraz ma z 700 tysięcy. Nagrywa codziennie filmy prawie z tym drugim pimpkiem i robił duże wyświetlenia na tym. Więc spoko, no, narobił sobie, ale no jednak no nie robił też dobrego kontentu wtedy, miał podobnie jak Zenciak, myślę, więc daję go na to miejsce. Drankis, no go daję od razu na spoko, jakby to dla mnie jest osoba, którą czasem obejrzę, jeżeli coś wrzuci, ale też najbardziej nie lubię. Fomi, oj, Fomiego to ja w ogóle już nie kojarzę, tu mi się już miejsce kończy, będzie się tak ta wyszerzać. No tutaj Fomi pójdzie i będzie spoko. Mikols. Mikols też pójdzie na słaby, bo to jednak jest no jeszcze niżej u mnie w tym, bo tutaj na górze mam tą trójkę, Bush, Kubir, Tobiasz. Niżej mam Napieraka i jeszcze niżej mam właśnie Mikolsa, bo Mikols to dla mnie jest osobą, no, której nie oglądam i nawet bym dużo nie chciał oglądać. Nawet nie wiem, czy on filmy nagrywa, czasem nagrywa, ale chyba ostatnio w ogóle. No i nigdy go nie oglądałem za bardzo. Jak się pojawił gdzieś u ekipy Rapy, to oglądałem, a jego filmów no nigdy. No i chyba mu najgorzej szło na YouTubie z całej ekipy Rapy, chociaż nie pamiętam, ale no, tak mi się wydaje. No i Żelazny, no. No to Żelazny zostaje też chyba słaby. Nie, to najgorzej wychodzi teraz, bo dla mnie każdy jest słaby, no nie? To może ja poprzenoszę trochę do góry. No ale nie, no to są tacy, których to ja nie lubię. Obczajam tą całą listę jeszcze raz.
No, Dexiego mógłbym ewentualnie dać na fajny, bo on robi fajny content. I żelaznego bym ustawił na spoko. Czy ustawić tak Mikolsa, no. A pomyślmy o żelaznym, bo uświadomię sobie, że Dexy robi fajne filmy i tam ostatnio widziałem, że on ma też dwa kanały i w ogóle i dobrze mu idzie, więc zostawiam go na tym fajny. I żelaznego daję tutaj, bo no, chociaż może niżej. Kurde, to jest ciężkie do zdecydowania. Niech żelazny będzie na tym słaby, no. To jest tak, jak ja nie oglądam, no nie? Tu najbardziej o to chodzi, że ja ich nie oglądam i dlatego daję ich niżej, bo ogólnie nie czaję, nie oglądam. Więc zostawiam go o tutaj. Żelazny nagrywa bardziej te budowanie, ale też jakieś inne rzeczy i to budowanie to ja obejrzę raz na ruski rok, ale ogólnie nie za bardzo to oglądam. Więc tak prezentuje się moja lista. I no myślę, że wyszło spoko. Tak popatrzmy na to, jakby tutaj na górze są youtuberzy, których najbardziej lubię obejrzeć i oglądam większość filmów, a po prostu cenię za jego content. Tak samo jak Enziego Zeftisa. Tak wygląda moja lista. No, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Widzimy się w kolejnym. Jeżeli będziecie chcieli to o serwerze Zenciaka, to piszcie w komentarzach, to nagram coś o tym. I też możecie pisać w komentarzach, o czym jeszcze mogę nagrać film, bo nie mam ostatnio pomysłów, więc będziecie mogli mi wysłać. No i dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ja byłem Sofik, żegnam się z wami, pa pa.